Takie konferencje jak konferencja BIM4industry to platformy do wymiany wiedzy i doświadczeń pomiędzy firmami nie tylko z rynku budowlanego, ale również z zakresu przemysłu czy dostawców narzędzi wspomagających pracę codzienną tych firm wykonawczych, firm projektowych czy inwestorów. To też wspaniała platforma do poznawania się lepiej, do sprawdzania tego, co na przestrzeni ostatnich lat zmieniło się zarówno w branży budowlanej, jak i jeśli chodzi o rozwój przemysłu 4.0.
Słuchanie tego, jak inne firmy wykorzystują BIM w swoich procesach, jakie korzyści można z tego wynosić, no i przede wszystkim, czy warto. Nasza obecność jest zdecydowanie znakiem na to, że warto.
Do udziału w konferencji przekonało mnie przede wszystkim możliwość wymiany doświadczeń z osobami, które zajmują się na co dzień BIM-em i wdrażają go w różnych miejscach czy organizacjach, jak również możliwość wymiany doświadczeń odnośnie BIM-u z pozycji zamawiającego publicznego, gdzie tych doświadczeń i informacji o nich bardzo często brakuje.
Główną korzyścią z wprowadzenia BIM-u wewnętrznego, ale też dla naszych klientów, jest łatwiejsza wymiana informacji, transparentność i komunikacja pomiędzy wszystkimi uczestnikami całego procesu budowlanego, ale także naszego wewnętrznego, gdzie mamy zaplanowaną lepiej produkcję, transport, logistykę i wykonanie już na budowie.
Co zyskaliśmy, wykorzystując BIM w ramach NSO, dlatego że nigdy nie wyobrażaliśmy sobie sytuacji, że tak duży projekt będziemy realizować bez wykorzystania BIM-u. Trudność, skala tego projektu powoduje, że wykorzystanie technologii BIM staje się całkowicie naturalne i tak jak mówię, no ciężko sobie wyobrazić realizację bez tego.
Właśnie zakończyliśmy ponad dwuletnią współpracę z firmą Arup i inwestorem PepsiCo przy realizacji fabryki w Środzie Śląskiej. Podczas całego procesu inwestycyjnego na platformie ThinkProject CDE udało się zgromadzić ponad 20 tysięcy dokumentów. Wszystkie procesy, których te dokumenty dotyczyły, obsługiwane były przez jedną osobę, a nie jak pierwotnie zakładano przez dużo szersze grono dokument kontrolerów. Takie wydarzenia są świetną okazją do śledzenia nowinek technologicznych, które mogą usprawnić procesy inwestycyjne i pomóc branży budowlanej w obsłudze projektów i zwiększeniu efektywności realizacji inwestycji.